Andrzejki, czyli wieczór wróżb, od wieków cieszą się niesłabnącą popularnością. Dla seniorów są okazją do integracji i dobrej zabawy.
Jeżdżę z moimi seniorami co roku na Andrzejki. Teraz jedziemy do Zakopanego na 3 dni od poniedziałku i ja tam zawsze robię wróżby ciasteczka albo baloniki. Przebieram się za wróżkę, chodzę, oni sobie te baloniki przekuwają albo ciasteczka i tam mamy takie różne właśnie wróżby, żeby się dobrze bawić przede wszystkim.
Żeby się dobrze wspólnie bawić, nie trzeba jednak wyjeżdżać. W Miejskim Ośrodku Kultury odbyła się zabawa andrzejkowa, w której udział wzięli przedstawiciele kół seniorów nr 4 i 5, Klubu Aktywnego Seniora Kopernik oraz osoby niezrzeszone.
To jest zabawa integracyjna, jest tu kilka kół i na zewnątrz. Inaczej się koła nie pokażą, jak tylko pokażą się w ten sposób, że wspólnie ci, którzy należą do koła, do drugiego koła lub nie należą wcale nigdzie, mają otwartą furtkę, żeby przyjść i się zabawić. Niech Zabrze widzi, jak się bawią seniorzy, jacy są energetyczni, jacy są pomysłowi.
Jest bardzo miło, integracyjnie spotkaliśmy się z innymi kołami. No i jest miło, jest wesoło, cieszymy się z tym, że jesteśmy razem.
Oprócz dobrej zabawy, wróżb oraz tańców, spotkanie było również okazją do wspomnień.
Te pierwsze Andrzejki to były cudowne, te różne gry, te różne zabawy. No można było naprawdę dużo pomysłów mieć i w ogóle wspaniała zabawa była, niejednokrotnie.
Zabawy z woskiem były.
Z woskiem oczywiście, wyszukiwanie, co tam nam w przyszłości się zdarzy, no i wystawianie butów kolejno, prawda, kto tam pierwszy wyjdzie <laughs> za mąż, bo to dziewczyny przeważnie.
Impreza andrzejkowa to kolejny dowód na to, że zabrzańscy seniorzy nie mogą narzekać na nudę i brak zajęć.
Jeżeli ktoś chce korzystać, to na pewno może i właśnie stąd potem takie spotkania czy zabawy, gdzie seniorzy mogą razem się wspólnie bawić.
Czyli praktycznie senior nie ma czasu.
Tak jest, ale naprawdę ja mam kapownik już na przyszły rok kupiony i już go mam do kwietnia gdzieś mniej więcej zapełniony.
Pierwsza wzmianka o zabawach andrzejkowych w Polsce sięga 1557 roku.